Jak wiecie, w niedzielę mamy Wieczerzę Pańską i dzisiaj tak się zastanawiałem, miałem w zasadzie już ułożony temat, o czym będę mówił, ale w trakcie śpiewania pieśni jakoś tak zrozumiałem, że muszę powiedzieć o takim jednym bardzo ważnym fakcie, o którym mówi Boże Słowo, o historii, która zmieniła życie człowieka, który długi, długi okres czasu czekał, aż Jezus Chrystus go dotknie. I znalazł się w takim miejscu, gdzie od czasu do czasu wstępował anioł Pana i osoba, która pierwsza skoczyła do tej wody, była uzdrowiona. Znacie ten fragment Bożego Słowa. Napisane jest, że Jezus nie przyszedł do zdrowych, ale do chorych, bo zdrowi nie potrzebują lekarzy. I chciałbym zadać Tobie pytanie, drogi bracie i siostro, czy czujesz się zdrowy, czy czujesz się chory? Zastanów się, zanim odpowiesz. <laughs> Bo Jezus przyszedł do chorych. Ja wiem, że trudno nam się przyznać, jestem chory, nie? Przecież mam Jezusa. Wiecie, sam fakt, że jesteśmy w ciele, który jest zawsze wierzga przeciwko duchowi, to świadczy już o tym, że jesteśmy chorzy i codziennie potrzebujemy naszego Pana, naszego lekarza, Jezusa Chrystusa, bo On jest dla nas dzisiaj uzdrowieniem. Amen. On jest tym, który dzisiaj chce wyciągnąć swoją rękę i nas dotknąć i chce wyjść naprzeciw naszym potrzebom. I wyobraźcie sobie człowiek, który od wielu, wielu lat był chory. I był w miejscu, gdzie dookoła była choroba, dookoła było nieszczęście. Ludzie byli wtedy chorzy na różnego rodzaju choroby. I ten człowiek bardzo chciał być zdrowy. Zgromadził się w miejscu, gdzie obok tej fontanny, gdzie od czasu do czasu wstępował anioł i kto pierwszy wszedł, mógł być uzdrowiony. Można sobie tylko wyobrazić, jaka tam panowała atmosfera, jakie tam panowało współzawodnictwo. Każdy chciał wejść do wody. Każdy chciał być zdrowy. I dzisiaj uważam, że my tutaj na tym miejscu jesteśmy osobami, którzy potrzebują lekarza. Potrzebują Jezusa Chrystusa, a ja jestem z was pierwszy. Dlatego, że nie ma takiej możliwości, byśmy przez cały dzień się nie obrudzili. Wystarczy, że nawiedzi nas jakaś myśl, wystarczy, że na przykład będę niegrzeczny dla mojej żony lub wybuchnę z jakiegoś tam powodu do kogoś. To już w jakiś sposób brudzi moją relację z Chrystusem. I Jezus mówi, że On przyszedł po to, by uzdrowić tych, którzy są chorzy.
Zdefiniowaliśmy już, że jesteśmy osobami chorymi. Chodzi o chorobę duchową. Chodzi o tą chorobę, którą każdy z nas nabył od Adama i od Ewy. Wiecie, co to jest za choroba? To jest choroba grzechu. Od momentu grzechu Adama i Ewy nasze ciała, ciała ludzkie, ciała człowieka, które stworzył Bóg, dotknęła choroba grzechu. I do dnia dzisiejszego ludzie chorują duchowo. Do dnia dzisiejszego ludzie potrzebują przybliżyć się do lekarza Jezusa Chrystusa, który jest naszym lekarzem. I dzisiaj to zwiastowanie jest dla każdego z nas. Dzisiaj każdy z nas potrzebuje tego, by Jezus go dotknął. I popatrzcie, dzisiaj my nie musimy rywalizować. Dzisiaj my nie musimy przepychać się, by wejść do tej fontanny, by wejść do tej wody, by tam ten anioł, który zstąpił z nieba, mógł nas dotknąć i abyśmy my byli zdrowi. Dzisiaj jesteśmy w miejscu, mówi Boże Słowo, w miejscu, w którym jest Jezus Chrystus. Czy my wierzymy w to? Gdzie dwóch lub trzech w imieniu moim, ja jestem pośrodku nas. Czy dzisiaj wierzysz w to, że Jezus Chrystus jest tutaj obecny? I tak spokojnie siedzisz? Nie rozpiera ciebie fascynacja tym, że Pan Jezus dzisiaj tutaj jest obecny i może wyjść naprzeciw twoim potrzebom? Wiecie, ja jak o tym pomyślę, że Jezus jest pośrodku nas, trudno mi ustać na miejscu. Naprawdę, uwierzcie mi. Coraz bardziej to do mnie dotyka, że my jako Kościół możemy przyzwyczaić się do nabożeństw. Możemy przyzwyczaić się do Jezusa. Możemy przyzwyczaić się do rzeczy, które robimy na nabożeństwie, dlatego że to jest normalne. Przyzwyczajamy się do pewnych czynności, które czynimy od jakiegoś czasu. Ja do kościoła chodzę od 45 lat. Od 45 lat czytam Boże Słowo. Ale muszę prosić Ducha Świętego, by to Słowo Boże codziennie dotykało mego serca. Aby to Słowo Boże codziennie wlewało życie do mojego serca, do mojego życia. Życie Ducha Świętego. Nie czytamy Bożego Słowa po to, by się usprawiedliwić przed sobą. Albo w razie czego, gdy pastor spyta, czy czytałeś Boże Słowo, tak, czytałem Boże Słowo. To nie o to chodzi, drodzy bracia i siostry. Chodzi o to, że jeżeli Jezus Chrystus jest pośrodku nas, mówię to zawsze i powtarzam to zawsze, wszystko jest możliwe w naszym życiu. Wszystko jest możliwe w twoim życiu. A jeżeli dzisiaj nie otrzymasz tego, co chcesz, nie otrzymasz zdrowia, czy nie otrzymasz czegokolwiek, o co prosisz, to Bóg da ci siłę, byś przez to przeszedł.
Dlatego, że musimy znaleźć się nieraz w dolinie cienia śmierci, by powiedzieć tu, w tym momencie, Pan jest moim pasterzem i dlatego ja się nie boję. Dlatego ja się nie lękam, dlatego ja będę wielbił, chwalił i błogosławił mojego Boga, bo w Nim jest moja nadzieja, w Nim jest moja ufność. On jest dla mnie wszystkim, On jest moją nadzieją i siłą. Bardzo często to powtarzamy, bardzo często śpiewamy o tym pieśni, ale jak często bierzemy z tego lekcję, jak często to, co mówimy, ma wpływ na naszą wiarę w Jezusa Chrystusa. Dlatego dzisiaj zadałem takie pytanie i w zasadzie powiedziałem, co może być ważniejszego od nabożeństwa dla człowieka, który kocha Boga, czyli kocha Jego Kościół i bycie z Bogiem to jest coś najpiękniejszego dla niego w jego życiu, czyli bycie w Kościele z braćmi i siostrami. Uwierzcie mi, nadchodzą naprawdę trudne czasy dla Kościoła. Dlatego, że Kościół powoli przyzwyczaja się do tego, kim jest. I w pewnych momentach jakby jesteśmy, Jezus jest obok nas, ale my jakby nie rozpoznajemy, że On może coś uczynić w naszym życiu, dlatego że przyzwyczailiśmy się do Jego osoby. On chce, abyśmy na nowo co dzień Go odkrywali. To nie jest coś, jakieś słowa takie wyniosłe. Nie. On chce, byś codziennie miał z Nim relację. On chce, że wtedy, kiedy jesteś smutny, byś się do Niego modlił i byś zaufał, że zawsze po sianiu ze łzami co przychodzi? No ale co przychodzi? Zbiór. Nie tylko radość, <laughs> ale zbiór w radości. Jeżeli siejesz ze łzami, drogi bracie i siostro, w swoim życiu, jeżeli coś jest przed Bogiem, co sprawia, że płaczesz i się o to modlisz, to tylko ten, kto walczy, zwycięża. A wiecie, że my boimy się walki. Absolutnie boimy się walki. A dlaczego boisz się walki? Powiedzieć ci? Może ci powiem, dlaczego ja się boję walki. Dlatego, że ja nie lubię walczyć. Bo walka wymaga zawsze ode mnie siły. Zaparcia się samego siebie. Mówię o walce duchowej. A tylko ten, kto walczy, może spodziewać się zwycięstwa. Tylko ten, kto sieje, może spodziewać się plonu. Nasze życie to jest sianie.
I ten biedny człowiek, który znalazł się obok tej wody, gdzie wstępował od czasu do czasu anioł pański, on był w walce. On był w walce i zauważcie, że on był w tej walce konsekwentny. On się nie poddawał. Czy pamiętacie, ile lat on tam był? Możecie sobie to wyobrazić? 38 lat, dość, że on cierpiał, to dookoła niego osoby, które cierpiały. Dookoła niego ból, żal, płacz, choroba, stękanie, jęczenie. On powiedział, przyjdzie taki czas. Po roku czasu, gdyby zrezygnował, nie radowałby się z tego, że jest zdrowy. Po 30 latach, gdyby zrezygnował w 37 roku i tam, popatrzcie, ten, kto wytrwa do końca. I teraz chcę zadać sobie pytanie, drogi bracie i siostro, i sobie, czy jesteśmy wytrwali w naszej walce. To, że nie osiągamy pewnych rzeczy od naszego Pana, o które się modlimy, ale nie otrzymujemy, to nie świadczy o tym, że On nas nie słyszy. Kiedy czytamy Księgę Daniela, to się dowiadujemy, że są jakieś postacie w okręgach niebieskich, które wszystko robią, by Bóg i Boża odpowiedź nie doszła do ziemi, do twojego życia. Przypominacie sobie ten moment? To są realia duchowe. To są realia duchowe. I dzisiaj chcę zachęcić nas wszystkich, drodzy bracia i siostry. Dzisiaj nie musimy walczyć nie musimy się przepychać o to, by Bóg nas dotknął. On tutaj jest obecny. Jeżeli czujesz się chory, dzisiaj możesz tam, gdzie jesteś, otworzyć swoje serce, powiedzieć: Jezu, dotknij mnie. Dotknij mnie, bo jestem chory. Dotknij mnie, bo potrzebuję Ciebie. Z dnia na dzień mam coraz większą świadomość, że bez Ciebie nic zrobić nie mogę. Zresztą Jezus tak powiedział, beze mnie nic uczynić nie możecie. On mówi prawdę. Dzisiaj te słowa są skierowane do nas, do Kościoła, do tego miejsca. Ja jestem. Jestem ten, który jestem. Ja jestem pośrodku was, mówi Boże Słowo. Gdzie dwóch lub trzech w imieniu moim, ja jestem pośrodku nas. Psalm w pewnym momencie mówi: błogosławieni, którzy oczekują.
Którzy oczekują dalej, którzy spodziewają się Pana. Jak bardzo ważne właśnie jest to, o czym już mówiłem na początku, przyjść na nabożeństwo i spodziewać się Boga, oczekiwać Boga. To jest ten dzień, w którym oddam mojemu Bogu chwałę. Powiem, jak bardzo Go kocham, jaki jest wspaniały. Otworzę swoje usta i będę krzyczał w zgromadzeniu sprawiedliwych, że Pan Bóg jest wielki. Czy jest to możliwe? Czy jest to możliwe, byśmy z radości krzyczeli w zgromadzeniu? Jest to możliwe, drogi bracia i siostry. Bóg zaopiekował się tobą i mną. Ktoś powiedział, i to jest to prawda, bo to wynika z Bożego Słowa, że bardzo często w swojej służbie Bóg pokazywał mu, że przed ponadnaturalnym działaniem w zgromadzeniu zawsze towarzyszy uwielbienie. Zawsze, kiedy jest uwielbienie Boga, kiedy nie patrzysz się na sąsiada, który stoi obok ciebie, ale dla ciebie ważny jest Chrystus. Jak przychodzimy na zgromadzenie, by zanurzyć się w obecności Bożej, to tak naprawdę tylko to nas interesuje, tylko On nas interesuje, tylko Jego osoba nas interesuje, a te osoby, które są z boku, tak naprawdę są przez nas niedostrzegalne. To jest najważniejsze, by uwielbić Boga, by Go wywyższyć, by oddać Mu chwałę. Muszę to dzisiaj zrobić. Tak jak ten, muszę w końcu być zdrowy. I wiemy, drodzy bracia i siostry, że pojawił się Chrystus i powiedział: chcesz być zdrowy? Tak bardzo chciałbym być, ukochani, na tyle zdrowy w swoich emocjach, w swoich myślach, bym nigdy, nigdy nie zwątpił, że Bóg jest ze mną. Bym nigdy nie zwątpił, że On mnie kocha. I bym nigdy nie stracił poczucia wartości w Nim, dlatego że wokół mnie wiele historii, wiele, wiele, wiele okoliczności chce mi powiedzieć, że jestem do niczego. Że to, co mówisz, że to, co robisz, spójrz na swoją służbę, spójrz na swoją pracę, a zobacz, o to się modlisz i nie masz, a zobacz, tu ci się zawala, a zobacz tu. Wtedy przychodzą różne myśli.
Boże, uzdrów mnie na tyle. Moje myśli, moje poczucie wartości w Tobie, by to nie miało wpływu na to, że ja będę wątpił w Ciebie. Ktoś kiedyś powiedział, figi, drzewo figowe nie wydało owocu. Ale ja będę miał radość w kim? W Panu. O tym będę mówił w niedzielę. Jednak radość w Panu będę miał. Gdziekolwiek jesteś, w swojej komorze, w domu, masz czas z Chrystusem, masz czas z Bogiem. Korzystaj z Jego obecności. Pozwól, by On Cię dotknął. Potrzebujemy tego wszyscy. By On nas dotykał w domu, kiedy czytamy Boże Słowo, kiedy rozmyślamy o Nim. By On nas dotykał, kiedy przychodzimy do zgromadzenia. Byśmy mogli wyjść z tego zgromadzenia po nabożeństwie i powiedzieć do naszych znajomych, wiesz co, masz wiele problemów, masz dużo kłopotów. Nie jestem w stanie Tobie pomóc, bo tego nie posiadam, ale to, co mam, to Tobie dam. Chcę dać Ci Chrystusa, który jest moim Panem i moim lekarzem, któremu zaufałem. Chcę dać Ci Chrystusa, bo On jest w moim życiu, bo przeżywam Go na co dzień, rozmawiam z Nim, śpiewam Mu pieśni chwały, On mnie budzi w nocy, bym mógł Go uwielbiać i wywyższać. To jest, ukochani, możliwe. Ja bardzo lubię czytać historię, co gdzie się stało. Jak wspaniale objawił się Pan. Jak wspaniale objawił się Bóg w tamtym kościele, w tamtym mieście, w tamtym kraju. I mówię, chwała Bogu. Ale od razu przychodzi myśl. A nie może objawić się tak poprzez moje życie? Nie może się objawić tak w kościele, w którym służę? Czy uważasz, że nie może się objawić tak w twojej rodzinie? Odpowiedz mi. Czy uważasz, że On nie może się objawiać poprzez swoją służbę, swoją moc, swoją siłę? On może to zrobić. On może to zrobić. Na ile? Na ile masz w sobie Chrystusa, którego chcesz przekazać innym?
Kochani, drodzy bracia i siostry, tak bardzo wam życzę, byśmy mogli się dotykać Chrystusa w każdym miejscu naszego życia, gdziekolwiek jesteśmy. Kiedy przychodzimy na zgromadzenie, kiedy przychodzimy tutaj jako Kościół, byśmy po prostu nie szczędzili sił, by oddać Mu chwałę, by Go wywyższać i uwielbiać. Czy przypominacie sobie, kiedy naród izraelski szedł walczyć? Kto był na samym początku? Powiedzcie mi, czy to jest przypadek. Dziwne! Ja to bym na samym początku dał tych najwyższych, tych najbardziej sprawnych, nie? Tych, których wiem, że jak machnie mieczem, tak pięć głów ścina. Ale byli ci, którzy uwielbiali Boga. Czy to nie jest jakimś takim dla nas drogowskazem, że Bóg objawia swoją moc, Bóg objawia swoją siłę w zgromadzeniu, którego uwielbia i wywyższa. Bez względu na to, co przeżywa w domu na co dzień. Bo nie to, co przeżywam, jest moją radością, czy moją siłą. Bo bym już dawno był dead. Ale Pan jest moją siłą. Pan jest moją radością i chcę wam powiedzieć, wiem, co mówię. Wiem, co mówię. I gdyby nie mój Pan, gdyby nie mój Bóg, gdybym nie szukał Jego oblicza, chociaż wszystko wokół krzyczało, nie ma sensu. Dzisiaj nie stałbym tutaj za kazalnicą. I mógłbym być ruiną duchową i psychiczną. Ale dlatego, że zaufałem Bogu i powiedziałem Mu: Boże, choćby figi nie zakwitły, choćby stodoła była pusta i nie było tam krów, to Ty jesteś moją radością, bo Ty jesteś moją siłą i Tobie zaufałem. Przyszedł moment, kiedy ten człowiek został dotknięty przez Jezusa. Można powiedzieć, że siał we łzach, w bólu, ale przyszedł moment, kiedy zbierał. Uważasz, że w twoim życiu będzie inaczej? Tylko jest jeden warunek. Musisz wytrwać. Musimy wytrwać. Musimy być cierpliwi. Jest napisane, że ten, kto puka, ten, kto kołacze, ten, kto szuka, prawda? Ten, kto szuka, znajduje. Ten, kto kołacze, okazuje się, że musisz pukać. Zanim ci Bóg otworzy, musisz pukać. Nie masz nic. Tak, musisz pukać. Co to jest pukanie? Daniel, co to jest pukanie?
Co to jest?
Czynność.
Ale w naszym przypadku co to jest? Modlitwa. Tak jest, Wiesiu. O to chodzi. Musisz pukać, żeby ci ktoś otworzył. I proszę cię, nie wchodź do mnie bez pukania, bo nie wejdziesz. <laughs> I nie miej do mnie pretensji, że ci nie wpuszczę na smaczną kawę. Chociaż się umówimy, to musisz zadzwonić. Prawda? Umawiamy się na 17. Ja jestem pewny, że o 17 Wiesiu puka do mnie do drzwi. Nie puka, aha, coś mu wyszło. A on stoi przed drzwiami. Ja ci nie otworzę, musisz pukać. Masz zaproszenie. Czeka na ciebie błogosławieństwo wypicia ze mną kawy. To czeka, ale musisz pukać, żeby ci otworzył. Bóg dał ci swoje błogosławieństwo. Ubłogosławił ciebie wszelkim duchowym błogosławieństwem niebios, ale musisz pukać, by On otworzył. A jak otworzy, to nie będziesz w stanie tego udźwignąć. Będziesz wołał: Kościół Pański, pomóżcie mi utrzymać to błogosławieństwo. Przecież do Kościoła to się wyleje na każdego z nas. I każdy będzie jadł, i jadł, i jadł. Ukochani drodzy bracia i siostry, jest to możliwe, tak i amen, wierzę w to.